W dzisiejszym odcinku perfumowego A B C dowiesz się, czym są perfumy szyprowo-kwiatowe oraz co sprawia, że rodzina ta stanowi jedną z najbardziej kobiecych spośród wszystkich perfumowych rodzin na rynku. A także ze szczegółami poznasz dziesięć najlepszych tego typu zapachów dla kobiet w cenie do około stu pięćdziesięciu złotych za sto mililitrów. Cześć, ja jestem Michał i witam Cię na kanale Perfumowe A B C, gdzie znajdziesz recenzje oraz poradniki na temat perfum. W dzisiejszym odcinku z serii Znajdź swój zapach sygnaturę kontynuujemy omawianie rodziny zapachów szyprowych. Dziś przechodzimy do podgrupy perfum szyprowo-kwiatowych, które z reguły składają się z dwóch elementów. Po pierwsze, zawierają w sobie wyraziste nuty charakterystyczne dla szyprowych kompozycji, takie jak mech dębowy, paczula czy też labdanum. Drugim elementem tych perfum są natomiast nuty typowo kwiatowe, takie jak róża, konwalia czy też jaśmin. I w rezultacie tego typu połączenie często przybiera bardzo kobiecy, elegancki i bogaty charakter. Szyprowo-kwiatowe kompozycje z reguły są też nieco bardziej poważne i szykowne od poprzednio omawianych szyprowo-owocowych kompozycji. Choć istnieją w tej rodzinie również bardziej subtelne perfumy, które z pewnością mogą przypaść do gustu nie tylko dojrzałym, stanowczym i odważnym kobietom, ale także tym młodszym, bardziej delikatnym czy nawet nieśmiałym. Niemniej faktem jest, że duża część z nich utrzymana jest w nieco innym stylu niż typowo dziewczęce, kwiatowo-słodkie czy wręcz cukierkowe zapachy, których obecnie wiele na rynku. Jak wspomniałem, szyprowo-kwiatowe kompozycje są bardzo kobiece, co też dobrze odzwierciedla statystyka mówiąca nam o tym, jaki procent tych zapachów przeznaczonych jest specyficznie dla kobiet. A stanowią one aż siedemdziesiąt pięć procent wszystkich perfum w tej rodzinie. Kolejne dwadzieścia trzy procent kompozycji sygnowane są jako unisex, natomiast jedynie dwa procent z nich to zapachy przeznaczone dla mężczyzn. A teraz po tym krótkim, teoretycznym wstępie przejdźmy już do zestawienia dziesięciu w moim przekonaniu najlepszych na rynku szyprowo-kwiatowych zapachów dla kobiet w cenie do około stu pięćdziesięciu złotych za sto mililitrów. Standardowo w szczegółowym opisie każdego zapachu znajdziesz informacje między innymi o tym, jak perfumy oceniali użytkownicy Fragrantiki oraz Parfumo. Poznasz też najważniejsze informacje o samym aromacie danych perfum, najlepszych okazjach i porach roku do ich noszenia, otrzymasz wiedzę o trwałości i projekcji każdego z zapachów, jak również znajdziesz inne dodatkowe informacje, które mogą być dla Ciebie interesujące podczas wyboru odpowiedniego zapachu dla Ciebie. Pamiętaj, że tempo przewijania slajdów możesz w każdej chwili przyspieszyć lub zwolnić, jak również zatrzymać się, jeśli chcesz wczytać się w dany slajd. Dziękuję Ci za tę chwilę uwagi. A teraz możemy już ruszać z naszym dzisiejszym zestawieniem.